Lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W Alpach spędzamy niemal dwa tygodnie czasu. Jak dotąd udało nam się zdobyć Dufourspitze, Nordend, Finsteraarhorn i Bishorn. Na koniec przychodzi czas na najtrudniejsze zadanie. Chcemy zdobyć Grand Combin, przechodząc cały jego masyw, tym samym zdobywając za jednym zamachem trzy czterotysięczniki. Zapraszam do obejrzenia relacji.
Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary,
Halo, przepraszam. Tu się idzie. One ważniejsze na szlaku, oczywiście. One ważniejsze.
remember me to one who lives there. He once was a true love of mine. Tell him to make me a cambric shirt. Parsley, sage, rosemary,
Dochodzimy do schroniska de Valsorey. Nie zatrzymujemy się jednak na noc. Idziemy dalej sprawnym tempem.
no sea.
Pniemy się. Powolutku, ale skutecznie. Pniemy się na Grand Combin.
And he'll be
W tle Mont Blanc.
Tell him to find me an acre of land. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Between salt water and the sea strand. Then he'll be a true love of mine.
Docieramy do najpiękniejszego biwaku, w którym miałem okazję spać w Alpach. Bivacco Musso, usytuowany na pięknej turni, sześćset metrów nad schroniskiem. A tak wygląda to w praktyce.
Może nie jest to szczyt higieny. Jesteśmy na trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt w takim dość zapyziałym biwaku. Ale nie ma to znaczenia, jak jest w środku, ale co jest na zewnątrz. Grand Combin, na który jutro idziemy. Z jednej strony, a z drugiej strony Mont Blanc, cały masyw z głównym szczytem Mont Blanca. A cóż przez okno będę pokazywał? Chodźmy na zewnątrz. Tylko mnie kierownik zamknął. Kierownik nagrywa filmy, operator. To jest biwak Blanc. sześćset metrów. Pięknie. Taką sobie mamy tutaj półeczkę skalną. Bezpieczną, fajną. Coś cudownego. Bivacco Musso pod Grand Combin. Kierownik wyprawy.
Musio bivacco in bivacco Musio.
I kierownik wyprawy. Jesteśmy naprawdę w...
Abel Master.
Jesteśmy w cudownym miejscu. Naprawdę piękna półeczka skalna pod Grand Combinem, tą ścianą jutro do góry. Cudowne miejsce. sześćset metrów podejścia od schroniska. Jesteśmy już przed ekipami, które jutro chcą wystartować. sześćset metrów deniwelacji w pionie, a na tle Mont Blanc.
A więc ruszamy. Pobudka o trzeciej w nocy. Idziemy drogą Szpalla-Isler, aby po kilku godzinach mocnego podejścia wejść w skalną grań o nazwie Arete du Maitin.
Można by ten prożek niby tam z lewej ominąć albo robić na wprost, ale...
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day.
Tomorrow never comes until it's too late. We'll all go running underground and we'll be listening for the sound. It's only Wednesday. In your shelter dimly lit, take some wool and learn to knit, 'cause it's a long day. Tomorrow never comes until it's too late. You hear a whistling overhead. Are you alive or are you dead? It's only Thursday. You feel the shaking of the ground. A million candles burn around. Is it your birthday? Tomorrow never comes until it's too late.
Nie no, bo albo tu, albo właśnie wyjdziemy na grań, ale tutaj jednak, tutaj w bezpiecznym terenie i jest postaw.
Oh, that shelter is your home, the living space you have outgrown. It's only Friday. As you come out to the light, can your eyes behold the sight? It must be doomsday. Tomorrow never comes until it's too late. Ain't it funny how men think they made the bomb, they are extinct. It's only Saturday. I think tomorrow's come, I think it's too late. I think tomorrow's come, I think it's too late. Think tomorrow's come, I think it's too late.
Spośród kilku popularnych dróg wejścia na masyw Grand Combin to właśnie ta grań, Arête du Maitin, wydaje się najbezpieczniejsza. Mimo kruszyzny i świeżego opadu pniemy się do góry. Trudności dwójkowe, fragmentami może maks trójkowe. Cieszymy się wspinaczką na wysokości czterech tysięcy metrów.
Is in a state, 'cause all I seem to do is tempt my fate. Well, I try and breathe space, but all the while I'm crashing at the gate. This time, this time, reality struck me between the eyes. My mind is in a state, 'cause everything I'm missing comes too late. So try and disappear, but there is only one way out of here. This time, this time, reality struck me between the eyes.
Zdobywamy nasz pierwszy cel w masywie Grand Combin. Jest nim Combin de Valsorey, mierzący cztery tysiące sto osiemdziesiąt cztery metry. Po wyjściu z zachodniej grani, gdzie spędziliśmy kilka godzin na trudnym podejściu w ciemnościach i mrozie, jesteśmy zauroczeni aurą i widokami, jakie zastaliśmy na szczycie. Bez ociągania ruszamy na główny wierzchołek.
Główny wierzchołek Grand Combin de Grafeneire, cztery tysiące trzysta czternaście metrów. Nie zwalniamy jednak tempa, idziemy dalej piękną granią.
Cicho.
Kolejny szczyt w masywie Grand Combin, Aiguille du Croissant. Ten, choć piękny, nie jest zaliczany do oficjalnego zestawienia czterotysięczników. Przed nami najtrudniejsze zadanie. Aby dostać się na ostatni czterotysięcznik, musimy przejść kilkusetmetrową ścianę lodowcową o średnim nachyleniu czterdziestu pięciu stopni. Przed nami największa trudność, Mur de la Côte. Trzeci czterotysięcznik, Grand Combin de la Tsessette, cztery tysiące sto trzydzieści pięć metrów. Czujemy się świetnie, choć na wysokości jesteśmy już od długich godzin. Pogoda wyśmienita, jednak dość zimno i wietrznie. Humory jednak psuje wizja powrotu przez Mur de la Côte, a to wciąż nie koniec. Pokonujemy Mur de la Côte. Zmierzamy już w stronę dolin, przed nami jednak jeszcze zejście kuluarem Garden, równie stromym.
Na koniec nietypowa ciekawostka. Grand Combin przeszliśmy razem z dwoma szwajcarskimi alpinistami, Peterem von Kannel i Krigelem Mauerem, którzy zdobyli wszystkie osiemdziesiąt dwa czterotysięczniki w ciągu zaledwie pięćdziesięciu jeden dni, przelatując między większością z nich na lotniach. To ciekawe. Dziękuję za obejrzenie relacji.